Siema, jesteśmy na Bielanach. Jest sesja w ochraniaczach, czyli grubo. Dawno nie było sesji w ochraniaczach na Bielanach. Mamy już na dzisiaj parę misji. Na przykład backflipa z whipem <laughs> na tamtym hipie. Na tamtym hipie backflipa z whipem. I mam zatkane ucho i nic nie słyszę. No i jest Antek, coś pokminimy, coś pojeździmy. Oglądajcie. Cześć Antek.
Cześć.
Cześć Jasiu.
Cześć.
Co dzisiaj robimy?
Triki.
Triki.
Bart 3 mordy.
Git, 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 git. Podoba mi się ten pomysł. Dobra, szybko rozgrzewka, pierwszy trik. Zrobię sobie line'a takiego. A, w ogóle zapomniałem zmienić kątu, już zmieniam. Dobra, teraz więcej widać. To jakaś rozgrzewka. Siema, rozgrzewka jakaś. No, dokładnie. Czytasz mi w myślach. Jest Beko, jest Lara. Jest board. Nie ma boarda. Widzieliście, to jest właśnie parkowe. Typowo parkowe. Robi flipa, nie robi boarda. Whip butter, whip butter. Toni się przyłącza do misji robienia whip buttera na hipie. Także zrobimy traina. Teraz powinniście go widzieć. Także dawaj z pierwszej. Skleiłeś? Git. <laughs> To.
Ty też?
<laughs> Podoba mi się twój pomysł. Dwa kicklessy przez bank. Może być downside. Downside chyba będzie łatwiej. Albo nie.
Nie, normalnie.
Normalnie, bo robisz sobie tu i tu. Git? Dawaj. Antoni leci, dwa kicklessy przez bank. Próba pierwsza. Na nogę. Nieźle w sumie. Ciekawe, jak mi pójdzie.
GSP. Dawaj w lajnie, w trainie.
Nice.
Ładnie.
Gitara.
Ja szczerze nawet...
Lecimy dalej. Salada na płocie tam o. <laughs> Dawaj. No mogę. <laughs> A spróbujesz, jak ja zrobię? Dobra, to ja dla ciebie mam inną misję. Rotora do whipa na transferze. Tylko najpierw zrobię płot. Dobra, robimy płot. I generalnie z płotem jest tak, że jest dość wysoko, także trzeba szybko jechać i się mocno wbić. Właśnie tak. Git z pierwszej. <laughs>
Nie wiem, ale...
Ło, żeś ściął. Tak żeś prosto poleciał.
Ja teraz weź nie jestem jak
Dobra, flara dwa whipy. Flara dwa whipy, flara dwa whipy. I jeszcze może flip drop. O Boże. Najpierw whip. O Boże, a się wkleiłem czysto w ogóle, what the fuck.
Teraz ty.
Dawaj, Antek. <laughs> Ej, trochę oszukańczo, trochę... No to nie był rotor, to nie był rotor. <laughs> Trochę ci się pomyliły triki, ale spoko, w sumie to samo.
Nie, miałem taki zamiar.
Bar dwa whipy, rotor do whipa. Zaliczamy czy nie zaliczamy? Skomentujcie. <laughs> Czy to samo czy nie. W sumie bar double trudniejsze chyba.
Tu?
Chociaż podobnie, bo z flatu chyba...
Zależy.
Nie wiem co trudniej. Chyba bar double'a łatwiej niż rotora do whipa. No, tak mi się wydaje.
By było.
Ja mam teraz misję flarę dwa whipy. To ty możesz pokminić nad trikiem, jaki zrobisz. O Boże, ale sketchy. Ale zlądowane. Ej, czy jak coś jest sketchy, ale jest lądowane i jest z pierwszej, to się liczy i nie trzeba powtarzać? Tak mi się wydaje. <laughs> Antoni, a co powiesz na rury? Co? Co ty na... <laughs> Dobra, rury nie dzisiaj, ale będą jeszcze. Dobra, jak masz jakieś z pierwszej triczki porobić, mówisz, to na tym koterze zadam ci sekret trzech trików.
Aha.
Zrobisz tak, zrobisz bri do dubla,
Aha.
zrobisz kicklessa do late whipa i umbrella. Tego. Dobra, niestety quarter za małe dla Antka na bri dubla, także będzie transfer. I elegancko sklejone, to jest pierwszy trik. Dalej był... Co to było, co to było? Kickless do late whipa, dokładnie. I teraz trzeci to była umbrella. Uwaga. Cyk, elegancko, pysznie, nice. Z pierwszej.
Live face. Antek powiedział, że spróbuję whip bar whipa na transferze. Nie żeby coś, ale ten quarter jest strasznie malutki. Także to jest coś na tym quarterze. Naprawdę. Yo. Antek się przygotowuje do triku, to mam chwilę. No i hyc. I hyc. Dobra, nie tak źle. O, i sekwa. Ale w powietrzu zrobił <laughs> takie spięcie. No ale wklejane elegancko, followujcie Antka na Instagramie. I mnie, i Jeppę. I Bartka, i Michela. Backflip. Teraz tak w sumie Antek sobie nagrywa, ja tak sobie stoję i patrzę. O, 3 whipy do bara zrobię tam. Także robię. 3 whipy do bara tam. Tutaj zrobię whip buttercupa. Sorry, sketchy. O, sorry, sketchy. Dobra, będę się przymierzać powoli do tego flip whipa. Trochę się cykam w sumie. Robiłem już z bęku, ale było o wiele bardziej stromy. Przez co łatwiej do tyłu zakręcić. Ten jest dość płaski. Także no. Dobra, mam ochraniacze, można próbować. Oczywiście też nie próbowałbym, jakbym nie czuł się na siłach. Czuję się na siłach, także... O kurde! <laughs> O kurde! Na nogę. <laughs> Pierwsza próba, gitara. Nie wiem w sumie, jak dużo widzicie tego, co się dzieje tutaj pode mną, bo głowę mam pewnie tak. Dlatego postaram się dać niżej kamerkę, żebyście w miarę widzieli to, co ja podczas backflipa. Widziałeś, Janek?
Co?
Beko whipa zrobiłem na jedną.
Gdzie?
Przez hipa.
Co?
No. <laughs> Z bomby? No dobra, z bomby.
No.
Git, z drugiej próby. <laughs> To co z barem, jak na bombie.
Druga próba.
Druga próba. Ta, jak w sumie ciągnę sekwę, zrobię z barem flipa.
Dawaj jeszcze raz. Nie wiem.
Bara, no. Z pierwszej, lol. Spoko.
Hej, kochani.
Widziałeś, co zrobiłem?
Widziałem.
Flip bara, flip whipa. Widziałem, że kminisz bribara.
Chciałem mówić front scooter do bara, ale
O! Dawaj. O, trzeba wysoko wylecieć tutaj, a ten quarter jest taki, co nie wybija wysoko. Whip front bar, teraz Antek. No git. Dobra, jeszcze zrobię fronta przez bęki. I generalnie taki pro tip, jak macie wygiętą hulajnogę, przynajmniej nie wiem, co tutaj mam, minimalnie mam chyba widelec wygięty, to żeby odgiąć go w drugą stronę, ustawiacie sobie tak i robicie fronta i lądujecie na tylnym kółku, wtedy ci wam odgina. Taki pro tip.
nie, ja nie.
Polecam. O. I się wygięło? Odgięło się. Gdzieś pro tip. I można nadal jeździć, jak na początku. Coś pięknego. Tak w ogóle, to jest moja koszulka jeppowa. To jestem ja robiący backflipa. I to jest moja koszulka. Michel ma swoją, Listek ma swoją. Antek ma swoją ze swoimi grafikami. W różnych oczywiście kolorach. Patrzcie na yeppa.pl, będą niedługo. Dobra, na dobranoc flara do fejki z banku. To były takie jazdki w słońcu pięknym. Piękna pogoda, to jeździmy. Nasza typowa sesja z Antkiem. Dzięki wielkie za oglądanie, zostaw łapkę, suba, komentarz. Wbijaj na yeppa.pl. Widzimy się w następnym odcinku. Elo.